Cześć, witajcie. My tak od kilku tygodni zbieramy te zdrapki, zbieramy, aż w końcu zbierało się chyba na kwotę dwudziestu złotych i postanowiliśmy dzisiaj, że zdrapiemy. Mam oczywiście mojego najlepszego pomocnika, który, który będzie yy, drapał.
Witajcie.
Zaczynamy, tak? Od czego zaczynamy? Może od...
O, o drzewek szczęścia.
A, no to dobra. To odłożymy, odłóż sobie te wszystkie.
Drzewko, drzewko szczęścia są takie małe,
Tak, od najtańszej. Zaczynamy od drzewka szczęścia i drapiemy.
które kosztowały złotówkę
A mamy fajny drapacz, dostaliśmy w jednym, yy, to w kolekturze chyba, tak?
ze sklepów.
To, no dobra.
Nie wiem, jak to się nazywa. Ale w drzewkach szczęścia chodzi o to, że trzeba znaleźć drzewko i przypisano pod nią kwotę.
No to drapiemy. Mhm. Jak się drapie tym nowym sprzętem?
Fajne.
No to super.
Łatwiej niż pieniążkiem.
Mam nadzieję, że nam przyniesie szczęście.
No, chyba nic. Mamy słońce, mot...
Pokaż. Weź rączkę.
Dobrze.
No nie mamy nic.
Słońce, motyl, biedronka, pszczoła.
No trudno. To następna zdrapeczka.
Drzewko. I...
Motylek. Co tam jest jeszcze?
Już.
Wiewiórka, biedronka i ptaszek jakiś. Też nic nie ma.
Mm.
To robimy dalej.
Mamy Lucky siedem. Szczęśliwe siódemki. Tłumaczę na polski. Jeżeli jakikolwiek z twoich liczb jest taka sama... Yy, yy, taka sama jak...
No to próbuj drap.
Dobra, potem.
To dowiemy się w trakcie może, co?
Nie wiem. Coś mi tu nie... No, bo trzeba tak drapać.
Dobra, jakie mamy dwie cyferki? dwadzieścia pięć, widzę, weź rączkę. Zobaczymy te cyferki najpierw.
Aj, chcę wszystko wydrapać.
No dobra, to jakoś sobie metodę obierz, ok. Jak Ci się podoba?
Hm.
Tak, mamy dwadzieścia pięć i dwanaście, czyli tak jest. Tu jest dwadzieścia sześć, tam jest dwadzieścia dwa, no czytaj dalej, bo ja nie widzę.
Co?
dwadzieścia dziewięć, jedenaście, nie ma, dziewiętnaście, nie ma, czternaście, nie ma, dwadzieścia cztery, nie ma, dwadzieścia osiem, też nie ma. Niestety pusta.
No to mamy tutaj siódemkę znaleźć? Ale jeszcze tutaj mamy bonus.
Nie. A, no to dawaj bonusa, nie wiem.
Musimy znaleźć y, podkowę, aby dostać dziesięć złotych.
No to próbuj.
No, na pewno nie znajdziemy. Słońce.
Słoneczko, ok, odkładamy. Ta jest niestety, ale
No nie wiem, <laughs> co tutaj się robi.
no, jedziemy dalej. Też to samo, bo zobacz, y, ma-, mamy dwie cyferki, dwadzieścia pięć i dwanaście i musimy je znaleźć tutaj, y, w tych.
Kolejna Lucky.
Jeśli znajdziemy, rozumiesz, no, jedziemy dalej.
Mmm. No dobra.
Ale nic nie widzimy.
Jak w szybkich dziesiątkach chyba.
O, no dawaj. Dwie, o, ze trzy mamy dwie, trzydzieści i osiemnaście, musimy takich szukać. Tak? Mamy tak, czternaście, trzynaście, dwadzieścia osiem i dwadzieścia sześć, więc nie ma tutaj nic w drugim rządku. jedenaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa i też chyba nic, jest
Nie no.
piętnaście. A jeszcze bonusa, dawaj, dawaj, no.
A bonus.
Nie zrzucaj, dobra.
Kwiat.
Kwiatek, hmm, dobra.
Ole brudno.
Okej.
To może teraz e, super siódemka.
Wybieraj. No i tak, musimy znaleźć, e, chyba w tych tutaj, musimy znaleźć siódemkę. Zdrapuj.
A tutaj mamy różne rodzaje i podwójnie jak znajdziemy.
No dobra, zdrapuj. Mamy co? Od dołu nie widzę. cztery, trzy, osiem,
cztery, trzy, sześć, osiem, dziewięć, dwa, pięć.
dziewięć, dwa.
Może zdrapniemy te wygrane.
Ta, no tak chcesz, no ale to szkoda, szkoda czasu, bo bez sensu.
Dobra.
Tak, chcesz zobaczyć? Dobra. Nie no, żal będzie. <laughs> Żal będzie. Jedziemy dalej.
Dobrze, patrz.
Nie no, żal będzie. Uciekamy. Teraz szukamy znów siódemki, tak? Siódemeczki, ale przysuń się trochę do mnie.
Dobrze.
O, super.
Okej.
Siódemki szukamy.
Jak to jest trochę trudno.
Trudno się zdrapie.
Trochę.
No dobra, mów co tam widzisz.
dziewięć, cztery, pięć, dwa, sześć, trzy, osiem.
Dziewięć. Kurczę, no to uciekamy.
Wygranych nie.
Nie ma. O, jak słabiutko dzisiaj. Dobra, mamy jeszcze...
Żadna nie ma szczęśliwej.
Mhm. To sprzątniemy troszkę. O.
I teraz ekstra pensja, która kosztowała pięć złotych.
A teraz będzie tak, ekstra pensja. I też musisz najpierw zdrapać te tutaj li-, li-, cyferki u góry.
pięć złotych kosztowała.
Mhm, te co są tak. Wygrywające liczby. Jakie mamy? osiemnaście, piętnaście, siedem
siedem i sto dziewiętnaście, nie, dziewięć.
i dziewięć. No i próbujemy.
No i to tak samo jak w Lucky siedem.
Mhm.
dwadzieścia cztery, jedenaście.
Mhm.
Ekstra pensja, co to jest?
Nie wiem, zobaczymy później.
Ekstra pensja. Na końcu.
Na końcu sprawdzimy, nie mam pojęcia, o co tu chodzi, bo takich nigdy żeśmy nie drapali.
dwadzieścia dwa.
Jest co? dwadzieścia dwa i cztery, czyli nic nie ma.
osiemnaście. Mamy osiemnaście, pięć złotych.
Jest.
<gasps> Zwróciło nam się.
<laughs> No, drapiemy dalej. No bo dalej będziemy zbierać na tą hulajnogę oczywiście, nie? dwadzieścia jeden jest, nie ma. dziewiętnaście nie ma.
Nasza ostatnia szansa.
I ostatnia szansa, osiem też nie ma.
osiem. Byłoby chociaż siedem.
No dobra, to na razie mamy piątala.
To odkładamy.
I jeszcze jedna ekstra pensja. No dawaj.
Mam nadzieję, że chociaż będzie tyle pieniędzy. O, jeszcze mamy sprawdzić, co to jest ta ekstra pensja.
No dobra, zaraz zobaczymy.
Ekstra pensja, wygraj główną!
Nie, nie, dwa razy napis trzeba, że musi być. Dwa razy napis, a my mamy jeden tylko napis. Jakby były dwa napisy ekstra pensja, to by była co?
Główna nagroda.
No, dawaj.
<laughs> Myślałam, że główna nagroda.
Dobra, próbuj pierwszy najpierw.
Wygrywające liczby.
Tak. I mów od razu, co tam czytasz, bo ja, ty jesteś leworęczny i wszystko zasłaniasz.
siedemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, siedem.
Okej. To jedziemy. dziewięć nie ma.
dziewięć. Nie ma.
trzydzieści pięć nie ma.
pięć. Nie ma. dwadzieścia sześć.
Nie ma.
Nie ma. Ekstra pensja.
Jedna, a tam może by... No jedna tylko.
Może jeszcze druga będzie.
<laughs> Może się skumuluje. No, próbujemy dalej.
trzydzieści.
Nie ma.
Nie ma. osiem. Nie ma, myślę.
Tam nie ma.
Ekstra pensja.
<laughs> Co tam masz?
piętnaście. Nie ma.
piętnaście nie ma. piętnaście było w poprzedniej. dziewiętnaście nie ma.
dziewiętnaście. Nie ma.
No i trzy. A ty pochuchaliśmy? Chuchałeś? Dmuchałeś?
Nie.
Czarowałeś? No to dawaj.
Może tutaj będzie ekstra pensja.
No to próbuj.
No już tu nie ma ekstra pensji, ale jest trzynaście.
trzynaście nie ma.
Nie ma. dwadzieścia jeden nie ma.
dwadzieścia jeden nie ma. No niestety bardzo słabiutko dzisiaj.
Mamy dwie ekstra pensje.
Yy, tylko pięć złotych. Bardzo, bardzo słabo, ale to nic.
Lepsze to niż nic.
Dokładnie tak. Mm.
Chyba mamy więcej sprzątania.
<laughs> W takim razie, kochani, Wam życzymy, życzymy Wam, życzymy Wam lepszych wygranych niż my.
Najlepsze są chyba ekstra pensje.
Więcej szczęścia niż, niż my mieliśmy tym razem.
Najlepsze są te ekstra pensje chyba.
Tak?
Mhm.
No nie wiem, może i masz rację, a tutaj nie było nic, słabiutko.
Nigdy pięciu złotych nie wygraliśmy. A tylko raz słonie.
I co jeszcze? Zapraszamy już yy, niedługo na rozdanie na dwieście subskrypcji. Oczywiście dziękujemy Wam za,
Uwaga.
yy, <laughs> za uwagę, tak też. Dziękuję bardzo wszystkim za e, subskrybowanie, za e, lajkowanie, za komentarze.
Subskrypcja.
Bardzo, bardzo wszystkim dziękujemy.
Zapraszam na mój kanał.
Pozdrawiamy serdecznie. Miłego wieczoru. Cześć.
Na razie.